Krzysztof Kamil Baczyński. Biała magia. Stojąc przed lustrem ciszy, Barbara z rękami u włosów nalewa w szklane ciało srebrne kropelki głosu. I wtedy jak dzban światłem zapełnia się i szkląca przejmuje w siebie gwiazdy i biały pył miesiąca. Przez ciała drżący pryzmat w muzyce białych iskier łasice się prześlizną, jak snu puszyste listki. Oszronią się w nim niedźwiedzie, jasne od gwiazd polarnych, i myszy się strumień przewiedzie, płynąc lawiną gwarną. Aż napełniona mlecznie w sen się powoli zapadnie, a czas melodyjnie osiądzie kaskadą blasku nad. Więc ma Barbara srebrne ciało. W nim pręży się miękko biała łasica milczenia pod niewidzialną ręką.